Uciekamy przed burzą! Okej, dojeżdżamy do stacji benzynowej.
Życie na jachcie to nie tylko plaża, ale również proza życia. Jak robimy zakupy? Zapraszamy na pokład naszej Poli.
Po prostu stwierdziłam, że położę się na ziemniaka.
Pamiętaj o subskrypcji i dzwoneczku, a nie ominiesz żadnego odcinka.
Ja zawsze myślałem, że kobiety po shoppingu to kurde są pełne energii, a tu się okazuje, że po prostu...
Witamy dziś ze słonecznej Martyniki, czyli francuskiej wyspy na Karaibach, która należy do Unii Europejskiej. Dla nas żeglarzy pobyt tutaj oznacza jedno – zakupy. I to w najlepszych cenach na Karaibach. Zakupy na jachcie jednak różnią się od tych lądowych.
Kochanie zamyka dom, bo wyjeżdżamy na zakupy.
To jest. Taram.
Dzisiaj pokażemy Wam, jak wyglądają zakupy na łodzi, które robimy raz na jakiś czas, a że jesteśmy na Martinice, jest to idealne miejsce, aby zaopatrzyć się w żywność, w techniczne rzeczy. Tutaj Bartek szykuje listę różnych zapasowych części, braków itd., itd. Więc dzisiaj na szczęście moja rodzinka przyjechała, więc zajmą się dziećmi, a w tym czasie my zrobimy zakupy i pokażemy Wam, jak to wygląda. Jesteśmy w Saint Anne i pędzimy do Le Marin, czyli do takiej znanej zatoki żeglarzy. I tam są wszystkie sklepy typu Carrefour, Leader Price i różne tam inne markety, w których można się zaopatrzyć w żywność w niezłych cenach, a przede wszystkim jest zaopatrzenie, więc to jest chyba tutaj najważniejsze. Więc lista zakupowa, klasyk, papier i ołówek do odkreślania i brykamy. I przy okazji tankowanie paliwa, odprawa. Odprawa! Dziękuję. Paszporty. Będziemy to pić?
Tak.
Coca-Cola?
Trzaśniemy jednego. Tak jest. Dolej do tego tanku.
Pojedziecie na plażę, a my jedziemy na zakupy. Ale zaraz kupię wychodzi.
Dzieci na plażę, a my na zakupy.
No dawaj, dawaj, bo jest niezły wodospad tam.
Daję, daję.
Uciekamy przed burzą!
Jest super! Kocham żagle, jest cudownie! Życie pod palmami!
No dinghies.
Sama przyjemność, życie w raju, proszę.
Okej, dojeżdżamy do stacji benzynowej, nie wiem jakim sposobem. Dojechany! O, jakaś masakra! O, no to mamy szczęście dzisiaj. Nie ma szans, że wyschniemy tutaj. A w środku jest klimatyzacja, nawiew wiatrakowy. Robota komputerowa. Jak wjeżdżamy do kraju i wypływamy, musimy się meldować, więc na szczęście tu na Martynice jest na stacji benzynowej stanowisko do odprawy, więc wystarczy wypełnić, wydrukować, pani podbija i generalnie mamy check-in w kraju, czyli wjazd. No i tak samo robię odprawę, bo jutro wypływamy na St. Lucie, czyli wypływamy z kraju, więc wszystkie paszporty, uzupełnić dane łódki, no i tyle. Takie formalności w życiu jachtowym. Załatwiliśmy wszystkie sprawy, odprawę, zatankowane i możemy ruszać i akurat przestało padać i nawet się robi ciepło, bo po prostu zmarzłyśmy aż do szpiku kości.
I lecimy dalej.
Szalone. To teraz pokażemy Wam najlepszy myk życia żeglarskiego. Parking naziemny, nawodny dla dingaczy. Tak. To jest mega super, bo można zrobić olbrzymie zakupy na 2-3 wózki i wtedy wszystko przerzucić z pomostu do dingi.
Robię to tak krótko, nie? Czyli też...
Jesteśmy fuksiarze, bo przestało padać.
O, Bartek!
Nie chcielibyśmy, żebyśmy zmokli z taką ilością rzeczy.
Widziałeś, co kupiłem?
Co kupiłeś, kochanie? Dobrze, pochwal się.
Kupiłem prowadnicę do kotwicy.
Nową?
Patrz, tu wchodzi kotwica i robi coś takiego, jak wchodzi kotwica na dół.
Uuu. Aha.
A jak wchodzi do góry, to wchodzi tak.
Rozumiem, chyba Bartek chce mnie wesprzeć w kolejnej żeglugach, bo po ostatnim żeglowaniu, jak walczyłam 40 minut z kotwicą, która utknęła właśnie w naszej prowadnicy, czas na te ulepszenia na łodzi.
A damy się...
Cześć, bo ja w ogóle linię jeszcze inne chciałem. Jeszcze do tego.
To ja sobie jedź gdzieś.
To ja jadę po prostu.
To sobie jedź i no pół godziny.
Potrzebujecie czasu? Pół godziny?
No, 40 minut.
To idealnie, to skoczę na łódkę z powrotem.
No to hit. Nauka i to tak, to jesteśmy w Leader Price'ie. Proszę cię. Jeśli byście chcieli, rok temu, nie, pół roku temu opublikowałam odcinek, jak robiłam zakupy z dziećmi. Dzisiaj jesteśmy w wersji komfortowej bez dzieciaków.
Szczerze mówiąc, ten odcinek wtedy mnie bardzo odstraszał od tej roboty, <laughs> jak go zobaczyłam.
I'm gonna kill you now, right now. Przesady. Bez przesady.
Widziałam szaleństwo dzieciaków w sklepie.
To nie jest największe wyzwanie życie żeglarza. Najgorsze chyba zakupy to robiłyśmy jeszcze zagadką na Teneryfie, jak Julia miał 6 miesięcy, Kuba miał 2 latka i musiałyśmy na przykład zrobić zakupy na Atlantyk. Więc na 3 wózki, Julian w nosidełku na tym sklepie, potem do jeepa, wszystkie zakupy, to już był hardcore. Po prostu.
Czyli teraz na komfortowo. Z przyjemnością idziemy na zakupy.
To jest wersja komfortowa. Leader Price. O, tylko jedne są, cholera.
Kupimy im burgery.
Bonjour! No nic, no może to nie są najbardziej ekskluzywne wina. Czym Kasia kieruje się przy wyborze wina?
Dla mnie musi być ładna etykietka, proszę bardzo. To jest bardzo estetyczne, więc tę wybiorę.
Bardzo estetyczna.
Nie mam pojęcia, bardzo mi się podoba, więc tę wezmę.
O, bardzo estetyczna. A ta tutaj w kwiatuszki? Nawet ładniejsza.
Też jest ładna, no.
No bierzmy może.
Ale ta jest troszkę tańsza, więc jeszcze się kieruję ceną. Jak jest troszkę droższe, to znaczy, że troszkę lepsze.
No ale to są jeszcze wina za 2,99.
Ta fioletowa też jest całkiem ładnie.
No i 4,79.
Całkiem ładna, proszę. W tej samej grupy cenowej.
Dobra, niech będzie. Może kwiatuszki wieśniackie.
No kwiatuszki jakoś mnie nie przekonują.
Okej, czas na podsumowanie. Ręczniki papierowe, papier toaletowy, gąbki, worki na śmieci, szampon, żel, gazowała, piwo, wina, wina musujące. Mamy żółty, oliwa, mamy pomidory w wózce, mamy. I mamy 2 wózki i jeszcze tu. No i jeszcze jakieś braki, więc generalnie nieźle, nieźle jest. Potrzebny teraz jakiś mężczyzna, mięśnie by się przydały. Najgorsza robota, wiecie, to rozpakowanie, a potem układanie tego na łódce, więc samo zakupowanie, wkładanie do wózka to jest pikuś, a najważniejsze potem, co będzie na łodzi. No. A Bartek się zmył. Pamiętam czas, jak w Warszawie mogłam zamówić zakupy przez internet. Było to mega proste i przyjeżdżało wszystko.
I jeszcze panowie przynosili na górę ciężkie zakupy.
Popakowane! I panowie byli zadowoleni.
Pewnie.
Ja, znaczy się, no.
A teraz
A teraz kręgosłup boli.
dobrze, że jest dingi. Misja zakupy.
Mamo. No.
Przyjechał na koniec.
Zadowolony.
Przyjechał na koniec? Zadowolony, bo załatwiłem kupę spraw.
Na koniu. No to świetnie. O. Dobra, jedziemy. Jedzie pociąg daleko. Teraz w ogóle największe cyrki, bo te wózki tutaj latają na wszystkie strony.
Bo jest chodnik pochylony na północ.
Bo jest chodnik pochylony.
Nie uwierzysz,
Trzeba iść. Dokładnie. Ja idę tyłem. Powoli nie ma dla nas miejsca. Pod ławeczkę wejdzie zgrzewka browarów. Kasia, dawaj. To Kasia ma lepsze swoje napoje, browary. Słuchajcie, nie zmieścimy się już. Kasia, dobra, niestety, nie potrzebujemy więcej już ciebie.
Ja zostaję na Martynice.
To jest ten moment, kiedy mówimy do widzenia.
Kiedy masz ten lot?
Za 2 miesiące. Da radę, spokojnie, jest tu dużo Polaków.
To wrzucam ogłoszenie, czy ktoś mnie tutaj przenocuje na Martynice, zmieniam załogę.
Dobra, bierzemy cię, jakoś się zmieścisz.
Ty, chodź, siadaj z tamtej strony.
O, tutaj takie.
Dobra, teraz. Weź tam zawiń.
To jest nic, bo jeszcze nas czeka rozpakowywanie. Jeszcze by dzieci weszły na pakę.
Spokojnie.
Na barana.
Spokojnie, by tu jeszcze weszły. Jedziemy.
Ja zawsze myślałem, że kobiety po shoppingu to kurde są pełne energii, a tu się okazuje, że po prostu...
Kupiły szpilki i ciuchy, to tak by było.
Właśnie jakby to zamienić na ciuchy, to by było cudownie.
A nie browary, wino i papier.
I papier toaletowy.
<laughs> Dokładnie. Po prostu stwierdziłam, że położę się na ziemniakach. Troszkę na papierze toaletowym. Dopcham ręcznikiem papierowym. I będzie. I jakoś dojedziemy.
Takie chyba lato i...
Jeszcze mogę się odepchnąć.
Proszę, wyjście od pomostu, odejście od
No jest.
Odejście od...
pomostu.
O, silnik nam padł. Brawo my. Brawo ty. Brawo ty. A, może coś... Benzynę przed...
O kurde.
O nie.
Szlak, nie.
Przytkana benzyna zakupami. I? A cóż to za domek?
Niezła chata.
O. Niezły domek. Tak, jeszcze nie jechałam.
Czekając na Bartka,
No na pewno jedzenia nam nie zabraknie.
jemy lunch. Co najpierw? Najpierw chipsy poszły. Potem możemy się wziąć za tortilla.
Popij sokiem.
Łotok. No i wina mamy też, to nam dobry humor będzie dopisywał.
Ciepłe francuskie wino. Już sobie to wyobrażam. Ale mamy lód.
O właśnie, no proszę bardzo.
W międzyczasie szybki look, co się dzieje w świecie internetu.
Nie, ogromnych, bo jedziemy teraz, wiesz, na Grenadyny, tam nie czego, mamy załogę, bo mamy dwie osoby dorosłe, jeszcze i dziecko.
No. Właśnie opublikowałam nowy odcinek, więc patrzę, jakie są komentarze. No.
No i ten, świąteczne zakupy zrobiłyśmy, masakra, cały.
A Kasia? Nie narzekam. Tu na przodzie jest całkiem wygodnie.
Chyba potrwa dzisiaj, co? Dojeżdżamy do domu!
Żelazny. Pomagać mam iść mordować lodówkę.
Au! Hamowa. Tylko nie winem. Pam. Cisza. Nie mamy kogoś. Kobiety potrafią być multitasking. Rozkładamy mrożonki, lodówki. W tym czasie jeszcze szykujemy obiad, bo żeby za godzinę było gotowe, jak skończymy sprzątać. Bartek szykuje nam lodówkę. Gdzieś tam w piwnicy walczy z prądem. To co, kawa?
Kawusia.
Zaraz Wam pokażę w ogóle, gdzie to przechowujemy. No tak, bo mamy bardzo dużo ukrytych miejsc, więc po pierwsze mamy w kanapach specjalne takie szafeczki, bo tutaj już Kasia ładuje. Więc podnosi się kanapę, a pod kanapą jedzonko. Więc mamy posegregowane jedzonko. No i tutaj też z drugiej strony. Więc generalnie Saigon w tym momencie, mały. Jeszcze Bartek coś tutaj grzebie w prądzie.
Prądzie.
Nasz grunt to prąd, dokładnie.
Grunt to prąd, proszę Państwa.
Bez prądu daleko nie zajedziemy. Jak mówi Kuba, energii musi być dużo, ale energii się nie oddaje. No i plus mamy dwie lodówki. Więc mamy lodówkę tutaj, mamy zamrażalnik i jeszcze w jednej kajucie pod schodami mamy dużą lodówkę, która służy nam do przechowania zapasów żywnościowych. Więc tak to. No dobra. Blisko, już jesteś blisko. A w następnym odcinku porywamy naszą rodzinę w pełne morze.
Jednak kamera to wiesz.
Płyniemy na Grenadynki prosto w dzikie południowe Karaiby.
Nowy?
A po drodze, jak zwykle, przygody.
Lecimy na nowy.
Chciał? Odbił się tak, nie zbił się, odbił się tak i w tym momencie go złapałem.
Subskrybujcie i klikajcie w dzwoneczek. Dzięki temu będziecie powiadomieni o naszych najnowszych odcinkach.
To, jak wiesz co to? To nie karp, to forfiter. To nie karp, to
Segredos vem da floresta de luz, Pachamama, Pachamama. Abre a consciência dos seus filhos a crescer.